Cześć, dzisiaj powrót na ostatnią miejscówkę. Pełno śmieci. Mam nadzieję, że coś ciekawego dzisiaj wyjdzie. Powodzenia sobie życzę. No dobra, ja przed chwilą, nie wiem, okucie chyba od czegoś. Albo od szuflady może być to okucie też, nie? Coś takiego. A kolega Zibi potwora wykopał. <laughs> Tego. Jaszczurka. No. Poszła chyba już spać na zimę. Jakaś blacha. No tu pełno też tam takie blaszyska, jakieś złomy wykopałem, coś w podobie właśnie. Coś od czegoś, nie?
Nie wiem, co to jest. Wygląda jak jakaś część silnika czy coś.
No. No taka dwukopiejka wyskoczyła. Stan średni, wygięta gdzieś jest. No. Zibi coś tutaj kopnął. Wcześniej tam międzywojnie, nie? A to coś starego.
No właśnie, nie wiem.
To coś starszego jest.
Trzeba będzie delikatnie umyć.
No.
Nie wiem, czy to jakiś grosik nie będzie albo coś.
Może być, wiesz co, początek XIX, grosz polski tego typu, nie?
No, coś właśnie takiego.
1800 tam 12, 30, no coś.
No nie chcę na razie tego szorować.
Tak, bo to trzeba by delikatnie. Stan, no straszny.
No niestety.
Chociaż powiem Ci, że tu 3 grosze mi kiedyś wyszło i bardzo ładny stan, tylko tam dalej trochę, nie?
Ale to w miedzi?
No 3 grosze też, XIX wiek.
Ale w miedzi.
Tak, miedziany. Spójrzcie na to. Co wam to przypomina? Pewnie obrączka złotą, nie? No niestety. To nie jest obrączka. Totalny śmietnik. Maszynka do golenia. Jakieś oznaczenia W6. Tak, na pewno fenol, tylko jaki? Piątka może. Albo dycha. Faktycznie. No widzisz.
I jeszcze guziczek.
No patrz, jak kosisz. I to Garrett
Ad Pro.
Ad Pro. Sprzęt jednak
To jest bardzo porządny sprzęt.
bardzo porządny sprzęt, zgadza się.
Dziadek, ale
Ale kosi.
A ciekawe, czy to też nie będzie jakiś...
Nie wiem, czy to nie 5 groszy międzywojnie.
Trudno powiedzieć.
Diabli wierzą, bo takiej wielkości.
Dopóki się nie wyczyści, to...
Tak, ale stan jest zażarty. Może po oczyszczeniu coś będzie cokolwiek widać.
A może też jakiś grosik.
Ale nie, tutaj jakby glapę było widać.
No właśnie tak mi się wydawało wcześniej, ale nie jestem pewien.
Nie, dobra. No dzisiaj widzę, dzień należy do ciebie. Masz szczoteczkę?
To jakiś taki...
Obczyść go.
O, już widzę chyba.
Herb.
Tak.
Ładny. Złocony był, nie?
O, pozłacany chyba był.
Ale ładny, kurde. No, jest petarda. <laughs>
Lubelska. To jest lubelska.
No. Jest petarda. Piękny. Ma ogonek? Chyba nie.
Chyba nie.
Nie, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Szkoda, nie? No ale ładny.
Leje się z ciebie nawet.
No. Wczorajszy dzień <laughs> wychodzi. Ładny. Też do oczyszczenia, nie?
Do góry nogami chyba jest. Tak jest.
Ciekawe, co to może być.
Jakaś lubelska czy coś.
No. Nie wiem, może ktoś z internetu będzie wiedział, od czego to może być. Tak jakby srebra kawałek. Widać, że to jakieś grawerowane specjalnie. Nie wiem. No taka chyba klamerka wygląda na to. O, nie wiem, od paska albo czegoś. Od torebki. No ale fajna rzecz, cieszy. No i z tego dołka kolejna monetka. Podejrzewam, że to międzywojnie. 2 grosze albo 5 groszy. Stan tragiczny. No dobra, i to. Kolejna monetka to będzie wielkością grosik międzywojenny. I cyk. Kolejna monetka, 5 groszy międzywojenne. No ta już trochę lepszym stanie. Widać tutaj orła. W miarę czytelna. 5 grosików. Monetka za monetką. To będzie kolejne 5 groszy międzywojenne, chociaż stan nieciekawy. Zibi coś tam ciągle kopie.
No a mnie tutaj wpadł taki mały guziorek, nie wiem, to chyba zarysy orła tutaj widać. Bez łóżka. No z tego dołka, patrzcie, co za piękny strzał. Guzior carski. Orzeł dwugłowy. Piękny i ładny stan nawet. Łóżko wygięte, ale jest. Piękny, piękny. No i Zibi szaleje. Patrz. Ale czemu tak zgięta była, nie?
No, nie wiem, ale zobacz, punca.
Ale sreberko. Z puncą. Szkoda, że nie cała, no ale i tak cieszy, nie? Kurde.
Myślałem, że aluminium.
No nie, nie, jak punca to...
Nie, wcześniej nie było widać, nie?
Nie, aluminium to by było leciutkie. Ale jest punca. No to teraz widelca brakuje do niej.
No mam, od ciebie. <laughs>
<laughs> No.
A takie ładne łyżeczki to ja uwielbiam.
A, zwłaszcza srebrne, no widzisz.
Zwłaszcza srebrne.
Gęba się śmieje.
Ogólnie kupuję sobie sreberka, nie? Z drugiej RP i inne też zresztą, nie?
Aha.
Nawet z biżuterii. No taka, że tak powiem, forma lokaty.
Chory.
To nie wiem, czy to będzie pocisk, czy nie. Ten guziczek to już oglądaliśmy, ten też.
Mhm.
Tu jest, nie wiem, co to będzie, ale
To może być coś starszego, nie? Bo nie ma rantu. Nie, jest rancik.
nie wiem, w każdym razie tak.
Ale może być, no, grosiki międzywojenne, tak.
Pół kopiejki dwa razy, kalesoniak, tu jest pół kopiejki, to co żeśmy oglądali, nie wiem co.
Mhm. Kalesoniak. Mhm.
Dwie plomby. Tutaj jest,
No też jakieś plomby tam wyciągłem, ale nie kamerowałem tego.
to będzie też międzywojnie.
Ta międzywojnie, bo z rantem konkretnym.
Tak, tutaj ten niemiecki, dwie kopiejki, no.
No to te 10 fenoli chyba, albo 5. No też dwie kopiejki ci wyszły.
I tu zżarty strasznie, też będą 2 grosze, tak.
Mhm. Międzywojnie będzie, no.
No i tu ten guziczek też ładny, nie?
Widzisz. Czyli miejscowa sypie.
No.
Sypie. Ile tu jesteśmy? 2 godzinki, dobre, nie? No. Tak wygląda miejscówka. Wpadajcie tu. <laughs> Wpadajcie. Jak poznacie, gdzie ten teren, to zapraszamy. Kolejny moniak. Wygląda mi to na kopiejkę w stanie tragicznym. Ale jest, cieszy. Aha. No ja tutaj wygląda na 2 grosze międzywojenne. No, dwa fenole. Który mówisz rok?
1875.
Nie mam pojęcia, czy to niemieckie były. Niemcy chyba później powstały jakoś, nie? Nie wiem.
No tak mi się wydaje, to było... Czy Republika? Nie, nie wiem.
No i mam takiego fajnego guziorka. Starszy, fajny. Zobacz. Orzeł jakiś, nie?
Ty, to jest polski wzór.
Pierwsza wojna?
Na guzikach ja się nie znam, na tych wojskowych.
Ty, ja nie, tylko ostatnia... To nie jest wzór 19? Czy 20?
Ale pierwsza wojna, tak? Bo taki starszy orzeł.
Tak mi się wydaje. Ty, ale to jest świetne. Wiesz, kto będzie się znał? Ostatnio szukał jakiegoś guzika wzór 19 czy coś takiego.
Tak, tak, bo on na tych wojskowych rzeczach. Aha. No. Strzał fajny.
Ale świetny. I tamten jest.
Bo już powolutku idziemy w kierunku auta. Po drodze może jeszcze coś znajdę. Jak znajdę, to nakręcę. No i będzie podsumowanie. To już w ciągu paru metrów trzecia boratyna. Poprzedniej nie filmowałem, ale tam postanowiłem sfilmować stan oczywiście nieciekawy. No i z tej dziury tym sprzętem przy... No dobra, Zibi, czyń honory, wyciągaj to coś, tego potwora. Coś starszego, nie?
Najpierw ja obejrzę.
Bardzo proszę. Czyń honory.
Wiesz co, nie widać za bardzo.
Wielkości kopiejki, ale za cienkie jak na kopiejkę.
Nie, to będzie coś innego.
Coś starszego. Ja nie wiem, czy to nie ten Stanisław August jakiś.
Być może. Nie widać za bardzo.
Masz szczoteczkę? Przetrzyj ją.
Nie będzie widać.
Nie będzie widać.
Nie jest.
No, stan nie za bardzo. Ale coś pokroił Stanisława Augusta. Tak, nie będzie widać tutaj. A drugą stronę?
Jedynie przez papier jeszcze i przerysować. Nie, to jest kopiejka.
Kopieja?
Kopiejka.
Tak, tylko zeżarta. No cóż.
Ale emocje są.
Dobre i to. Emocje były. Tak. No, kopiejka tu już orła zaczyna być widać.
No.
Przesycha. Może cieniutka.
Kurde.
No jest. Strzał. Z jakimś herbem w środku chyba, nie? No widzisz.
Nie ma ucha. I bez ucha jest cudo.
No. Fajnie, fajnie. Zibi szykuje niespodziankę.
Poznajesz ten kolor?
I guzik.
Kolor jak kolor. O kurde. A to co to? Do 20 for 20 kop.
Coś takiego, wiesz, jakieś zamknięcie od, nie wiem, czy od zabawki, czy od czegoś.
Mhm. No ale to co? Pozłacany?
No to blacha, guziczek, nie?
Pozłacany jakiś. Też ciekawy, nie?
No, ale jak tak w ziemi się błyszczy.
A kurde, nie? Tak ta obrączka sobie dzisiaj kopnąłem.
No. I takie ciężkawe, nie?
<laughs> Nie? Ciężkawe, ale to będzie pozłacane chyba.
Tak, tak. No tu widzisz, już jest.
Nie no, z reguły to... No, pozłacane. No słuchajcie, czas na podsumowanie. Przegoniła nas chmura, zresztą i tak mieliśmy już zawijać się do domu. Nagrywam tylko swoje monetki, to co ja wykopałem. Po prostu nie zdążyliśmy, zaczął padać deszcz, nie zdążyliśmy wspólnie zrobić podsumowanie z Zibim. Zibi też nakopał sporo monetek. Tam widzieliście łyżkę srebrną, fajne guziorki, ale to co ja nakopałem, czyli tak, no, kopiejki, boratynki, międzywojnie, kalesoniak, no i guziorki. Oczywiście ta fajna klamra, chyba klamra, nie wiem od czego, stara, może ktoś wie od czego, to niech w komentarzach napisze. Nie wiem, to wygląda na sreberko, taki ptaszek. Też jestem ciekaw waszej opinii, od czego to może być, czy to coś wojskowego. Fajny guzior, chyba pierwsza wojna. Zibi mówi, że to wzór 19 albo 20, coś w tym kierunku. No i tutaj guzior też carski, ewentualnie pruski. Nie wiem, nie znam się na tych rzeczach. Napiszcie w opiniach, cóż to mogło być, cóż to jest. No i słuchajcie, na koniec jeszcze takie bonusik. Jeżeli do tych osób, które oglądały mój ostatni filmik, pamiętacie tego szóstaka, którego wykopałem. No tak wygląda po oczyszczeniu. No nieciekawie wygląda. Bardzo słaby stan srebra. Mało co widać. Tutaj pokazuję zdjęcia. Mam nadzieję, że się wyświetlają. Jak to wygląda. No a tu u góry, jakby chciał ktoś obejrzeć link do tego filmu, jak wyciągałem tego szóstaka, to jest Jan Kazimierz, to zapraszam do oglądania. To było na tyle dzisiaj. Zapraszam.
Zapraszam na następne wyprawy. Na razie, do zobaczenia.